Moi drodzy, właśnie skończyłem nagrywanie serii świątecznej. Rezultaty widzicie już na TikToku, YouTube, Instagramie. A ja chciałbym w dzisiejszym odcinku pokazać Wam, jak wygląda nagrywanie takiej serii od kulis. Zapraszam. Pierwsze, na co musimy zwrócić uwagę, to yy, wąsik. Zawsze, znaczy zawsze, to jest dopiero druga seria świąteczna. Rok temu postanowiłem się ogolić i zostawić sobie taki wujowaty wąsik. W tym roku postanowiłem podtrzymać tradycję. Rano się ogoliłem, tylko już nie goliłem się tak do żyletu, do zera, bo mam podrażnienia strasznie, jak się wygolę do zera. Wygoliłem się tutaj taką maszyneczką, zostawiłem wąsika. Na filmiku to i tak fajnie odznacza się ten wąsik. Więc tradycji stało się zadość. Jest wąsik, jest oczywiście koszula, tą koszulę już pewnie znacie z wielu filmików. No i krawacik, elegancki i ekskluzywny. Jeśli chodzi o scenerię, sceneria bardzo nie zmieniła się od zeszłego roku. Jest choineczka, jakieś szafeczki. Jak zobaczycie, porównacie sobie filmiki z zeszłego roku i z tego roku, jest bardzo podobnie. Siedzę sobie na krzesełku, jak widzicie, tło mamy eleganckie. No i zaczynamy oprowadzanie po produktach. Sałateczka jarzynowa, nie wiem czy już wspominałem, musi być. Kawka z koszyczkiem. W tym roku używałem dwóch koszyczków, mam jeszcze drugi taki. W jednym z filmików shortsów na YouTube, na TikToku, Instagramie nazwałem go, ojej, chyba nazwałem go Soplicowo Premium Deluxe. Pod ręką mam również okulary. Okulary do czego? Oczywiście do czytania życzeń po wujkowemu. Oj, jedną ręką, tak elegancko. Co więcej, w tym roku użyliśmy kilku buteleczek alkoholu. Są dwie buteleczki wódeczki, jest jedna buteleczka łychy, jest sok imitujący łychę, jest woda imitująca wódeczkę. Podczas nagrywania takiej serii potrafię wypić około dwa trzy litry wody, więc yy, powiem wam tak, po tym dniu, <laughs> koniec tego dnia jest naprawdę mocno taki toaletowy. Pewnie wiecie, o co chodzi. O proszę, prawie bym zapomniał. Mamy oczywiście tradycyjny barszczyk, yy, tradycyjny z torebki, robiony oczywiście na potrzebę filmików. Pod ręką mam także notesik, gdzie mam rozpisane wszystkie filmiki. Skreślam sobie, dopisuję, a czasami nawet z głowy dorabiam odcinki, bo powiem tak, jak siadam, zasiadam tutaj za tym moim imitowanym świątecznym stołem, powiem wam, że budzi się we mnie takie zwierzę, które nagrywa i więcej, i więcej, i więcej tych odcinków. Te pomysły nie wiem jak, ale same się jakoś tworzą, więc powiem wam naprawdę, nie wiem jak to robię. Nie wiem jak to robię. Może to, może to przez ten wąs, może to przez całą tą scenerię jakoś tak samo się tworzy. W mieszkaniu jest dość ciemno, więc używam dwóch lamp. Jedna to jest lampa pierścieniowa, druga to jest taka lampa Przy kamerce internetowej. One fajnie oświetlają, zobaczycie, że to światło myślę, że będzie dużo, dużo lepsze niż w zeszłym roku. Możecie sobie to porównać, bo jak ja to teraz nagrywam, to już przynajmniej jeden odcinek serii świątecznej z tej nowej partii już właśnie leci na kanale, więc zapraszam Was serdecznie do ocenienia tego światła. Pokażę to Wam oczywiście z drugiej strony. Tu jakieś koszule do przebierania. Jest jedna koszula, kurczę, ona jest taka fajna. Ona jest mega fajna, ale nie mieszczę się w nią. Mam też krawaty na zmianę. Dzisiaj ten krawacik był jedynie jako rekwizyt, ale kto ma bystre, czujne oko, wie, że ten krawacik był wykorzystany rok temu w serii świątecznej. Mam też dwie inne koszule, chciałem je użyć. Jedna taka błękitna, druga taka kremowa. Ja tak nie użyłem tych koszul, znałem, że ta jest w sam raz. Może mam ją po raz ostatni podczas takiej serii, więc chciałem ją wykorzystać i jak znajdę koszulę odpowiednią do kolejnych serii, to Wam ją zademonstruję. Te są fajne, ale kurczę, nie przeszły mojego badania jakości produktu. Jak sami możecie zobaczyć z tej strony, światełko naprawdę robi robotę. Kadr jest fajnie oświetlony. No na stole jest oczywiście bajzel, bo ja te wszystkie rekwizyty mam pod ręką, ale w telefonie widać tylko i wyłącznie to, co jest na tej serwetce granatowej, więc ten kadr, gdzie jest sałatka, chlebek, kieliszek i kubek z kawą. No i talerzyk tam, gdzie to jest jedzonko, fajnie wszystko widać, a tu resztę wszystko mam pod ręką, też nie chciałem tego rozrzucać po całym mieszkaniu, bo to są dodatkowe sekundy, minuty przy robieniu tego projektu. Jak możecie zauważyć, tutaj mam główny stojak, na którym leży telefon. Telefon jest skierowany na mnie. Nagrywam przednią kamerką. Kiedyś to mnie w ogóle rozpraszało, jak tu coś leżało, tu bałem się, że to widać w kadrze, a już w ogóle o takie rzeczy jak jakiś barszczyk, czy obok butelka, to w ogóle mnie wytrącały z równowagi. Teraz już doszedłem naprawdę do takiej wprawy, że mogę sobie tu powykładać tym wszystkim, a mnie interesuje tylko to, co widać na ekranie. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda nagrywanie takiej scenki. No i witam Was serdecznie przy moim świątecznym stole. Sygnecik. Ten sygnecik to jest taki mój, nie wiem, talizman. Mam dwa takie sygnety. One są za pięć złotych, przywiezione z Jordanii, ale zawsze na jakimś filmiku. One są mega za duże, możecie sobie tu zobaczyć, ale na małego paluszka wuja zakładam. Śmiesznie, używałem ich przy kilku e, takich produkcjach. Fajnie mi się kojarzą, więc e, zawsze ich używam. Jeśli chodzi o samo nagrywanie, to mam bardzo często coś takiego, że lubię stwarzać taką rzeczywistość, która naprawdę się dzieje, że to jest wyrwane z kontekstu, a nie, że na przykład to jest scena, gdzie wszystko stop, a jest scena rozmowa wujek z chrześnicą. Nie, mnie interesuje coś w stylu e, ja się, coś się dzieje, ja jem powiedzmy, albo piję kieliszek, albo czy coś zapijam wódeczkę kawą i wtedy e, jest jakaś interakcja, bo chcę, żeby to było jak, chcę, żeby to było jak najbardziej takie rzeczywiste. I dlatego nieraz na przykład to, jak zaczynam, e, zaczynam od na przykład kieliszeczka, Ze Zbyszkiem, to sobie wcześniej nalewam wody. Czasami podczas, między scenami na, nalewam sobie tej wody, jak mówię, dobra, przepijmy czy coś w stylu, między scenami sobie y, to naleję. Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że bardzo lubię tu nagrywać w tej scenerii, bo tu już nagrywałem i serię y, rok temu na Boże Narodzenie, i serię Niedzielne Obiadki, i teraz właśnie tą serię i ja już sobie usadowiłem, kto gdzie siedzi. Ta moja fikcyjna rodzina, już sobie usadowiłem, że to jest miejsce ze Zbyszka. Ja jak się zwracam, Zbyszku weźmy, to zwracam się tutaj. Tutaj tak jakby, czyli w pustym miejscu, siedzi moja żona Halina. No bo tu jest taki wąski pionowy kadr na tych shortach, czy na TikToku, czy na YouTube, czy na Instagramie, że jej nie widać. Tak jakby tu było, była kontynuacja tego stołu, to tu się zwracam do Haliny, czasami ją coś tam pyrgnę, czasami coś zagadam. A tutaj siedzi dodatkowa osoba, czyli na przykład Justynka, Marcinek, czy jakaś przede wszystkim często reprezentant młodzieży. W tej serii, jak dzisiaj to nagrywałem, to doszła nowa osoba, ciocia, która siedziała tam tak jakby za Zbyszkiem, za wami. Więc za wami, czyli za kamerą, gdzie teraz to się znajduje, więc ja się zwracałem tam do niej. A tak, to ja już mam tutaj rodzinkę, rodzinkę usadowioną. No i powiedzmy, tutaj mam kadr. Widzę siebie, widzę wszystko fajnie zrobione w tym kadrze. Jeśli chodzi o TikToki, robię to w aplikacji TikTokowej. Potem pobieram sobie z TikToka, wrzucam na Shortsa, na YouTube, wrzucam sobie na Instagrama, na Reels, żeby to wrzucać w trzech różnych miejscach. Po pierwsze, trzy różne, trzy różne rodzaje zasięgów. Po drugie, docieram do różnych widzów, bo inni widzowie są na TikToku, inni widzowie są na Instagramie. Instagram też jest teraz połączony z Facebookiem, to też na Facebooku się wyświetlam. Inni widzowie też są na YouTube Shorts. Bardzo wiele osób mi mówi, że mnie tylko ogląda na YouTube Shorts, więc to jest też miłe. Jak to wygląda technicznie? Klikam sobie powiedzmy piętnaście sekund. W ciągu tych piętnastu sekund chciałbym na przykład, czy dziesięć nawet, ustawię sobie dziesięć sekund, że w ciągu tych dziesięciu sekund chciałbym, aby Justynka, zapytać się Justynki, dlaczego na przykład nie je tego, czy coś w tym stylu. Przykładowa scena. Klikam zacznij odliczanie, ustawiam się, udaję niby, że coś sobie jem. Mm, Justynka, czemu ty nic nie jesz? No weź zjedz, zobacz, matka nagotowała. Powiedzmy, tak wygląda scena. Tutaj zaraz będzie cięcie. No i dobra, ja sobie coś tutaj dożywam, dożywam i tak dalej. Albo innego rodzaju scena, poczekajcie, przełknę. Albo innego rodzaju scena, że coś mnie dziwi. Biorę kolejny raz tutaj. Czasami jak mi się to nie podoba, to biorę, obejrzę sobie, skasuję, jak nie jestem pewien tego. Albo inna scena. Ach, to co ci młodzi wymyślają. Dobra, Zbyszku, weźmy.
Dobra, nie muszę tego zapijać, to była woda. No i tak to właśnie wygląda i tak jest cała seria. Tu jest cały scenariusz. Najlepsze jest to, że yy, napiszę sobie ten scenariusz. Dzisiaj sobie napisałem scenariusz i to jest, to jest ten tak zwany fakt autentyczny, ten najsłynniejszy fakt. Napisałem sobie ten scenariusz i dużo odcinków. I ja zrobiłem sześć odcinków, czy siedem, siedem chyba odcinków, wykorzystując tylko jedną pozycję z tego scenariusza, bo jak usiadłem tutaj, to kurde wpadały mi, nie wiem skąd mi wpadały te głowy, może z tej całej atmosfery, może z tego wszystkiego, wpadały mi nowe pomysły do głowy. Także tak wygląda tworzenie serii świątecznej. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli ktoś z Was jeszcze mnie nie subskrybuje, zapraszam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału. Lecimy po sto tysięcy. Mam nadzieję, że będzie nas z każdym dniem, tygodniem, miesiącem coraz więcej. Myślę, że jak kiedyś będę tworzył innego rodzaju serię, i tu nie mówię oczywiście, że seria wielkanocna, bo uwierzcie mi, serię wielkanocną robię identycznie. Jeśli e, będę robił kiedyś innego rodzaju serię, też jeśli Was będzie kiedyś interesowało, pokażę Wam, jak wyglądają kulisy takiego przedsięwzięcia. Póki co trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Aha, jakbyśmy się nie widzieli, to wesołych świąt! Hej!